Witam w kolejnym odcinku, w którym to opowiadam, co tam w polskim YouTubie piszczy. I dziś zajmiemy się, zajmi, zajmiemy się miejscami od siedemdziesiątego do sześćdziesiątego pierwszego, bo lecimy w górę ciągle. Więc nie ma na co czekać. Zaczynamy, a zaczynamy od Kalucha. Pierwszy raz widzę tą nazwę. Kal, Kalu, Kalu. dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy subów, pięćdziesiąt sześć milionów odsłon. Bardzo dużo odsłon. Więcej niż Polska ma mieszkańców.
Yo, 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 hej, cześć, siemanko, Eldo Presidento, z tej strony Kali, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jest dzisiaj ze mną Wika.
Ja.
I będziemy sobie grać w Counter-Strike'a
Gamer! O Jezus Maria, nie przełączyłem sceny. To jeszcze raz. Matko Boska, bardzo przepraszam. Yy, yy, o Jezus, co tu się wydarzyło? Właściwości. Yy, tu OK, klikam. Bach, bach. O, widzicie, jest Kaluch. O.
Global Offensive, słuchajcie. Będzie grała Wiktoria i będzie wykonywać challenge.
Nie.
No, dziewczyna powiedziała nie. Yy, I yy, było takie, takie, taki dźwięk pyk, że niby śmieszne. No okej. Okay. To kanał gamingowy, nie ma co czekać. Lecimy dalej. Bo widzę, że mamy tu dwa damskie kanały teraz przed nami. Szparagi. Widzę, że szparagi nawet nieźle w subach się pną. A to jest taki kanał um, hmm, dziewczyny. O Jezus, uderzyłem się w mojego palca właśnie. E, dziewczyny odgrywają jakieś scenki aktorskie. Obejrzyjmy, co tu nas... Dwa dni temu dodany odcinek, więc jeszcze go nie oglądałem. Obejrzę na dużym ekranie. Szparagi. Miejska dżungla.
No,
Yy, hmm. Czemu jest taka słaba jakość, mimo że oglądam w H D?
mamy pierwszego kandydata.
Już się poprawiło.
Rodem z P R L-u.
Dzień dobry, ładną dzisiaj mamy pogodę.
Męczącą.
Hej mała. Gdzie jedziesz w ten piękny wieczór?
Nie jestem pewna, czy to on do mnie gada, czy może jego pacha. W ogóle dlaczego ja się wpatruję w jego pachę? Wolę się nie przekonywać, co w niej żyje. O Jeżu, ochyda. Uff.
Hej, była dzisiaj lista na zajęcia?
To wapniak.
Była. Właśnie. Co robisz dzisiaj wieczorem?
Z tej gąsienicy na pewno nie wyrośnie piękny motyl. Co najwyżej ćma. Ale z taką ilością owłosienia to nie wiem, czy ona trafi do świata.
Hmm. Przepraszam. Czy autobus do centrum już odjechał?
Tak, odjechał.
Ładną mamy pogodę. W sam raz na polowanie.
Kolejny. Błagam. Znalazł się król betonowej dżungli. Ciekawe, czy na wszystkich przystankach tak kozaczy, czy trzyma.
Yy, Okej, kanał jest dosyć popularny, ale tutaj potrzeba wsparcia jakiegoś profesjonalisty, bo dziewczyny robią niby taki... Kurde, jakby to w ogóle nazwać? No, troszeczkę te sceny według mnie są źle poucinane, yy, ujęcia źle podobierane. No ale dobra, nieważne. No lepiej to na pewno wygląda u Abstra, bo oni są jakby z tej samej dziedziny. Yy, nie do końca też wiem, o co w tym odcinku chodzi, mimo że obejrzałem jedną trzecią. Miejska dżungla, no z tego co widzę, no to że tam był facet jeż, bo miał włosy pod pachami. Ten pierwszy to był koza, bo bródkę miał. No nie wiem, no, no nie wiem. Nie chcę tutaj, broń Boże, krytykować. Nie zaczaiłem tego odcinka, ale dajmy szansę dziewczynom i obejrzyjmy Życie bez ograniczeń. Trzy tygodnie temu też nie widziałem tego odcinka, więc... Ale tu widzę, że od razu jest hejt spory na, dziew- na, na dziewczyny. No ale może mi y, do gustu przypadnie.
No to co, chyba wszystko już wiemy. Pieniądze są ugadane, możemy zatwierdzać umowę.
Zatwierdzamy.
Co to za szumy są?
Mam zamówienie na dziesięć dużych piw pod ten adres.
Ale ja nic nie zamawiałem.
Ja zamawiałam.
A co z twoją dietą?
Dieta? Co to słowo w ogóle znaczy?
Proszę wnosić!
No takie YouTube'owe, no. YouTube'owe.
Napęd na tylnie koła, mocny, ekonomiczny silnik.
Chyba biorą, biorą dziewczyny kolegów ze studiów do odcinków. O, jest policja.
Posterunkowa Karina Polesiak, Wydział Ruchu Drogowego Komendy Stołecznej Policji. Poproszę dowód osobisty, dowód rejestracyjny,
Jeszcze stopień proszę podać, pani policjantko.
ubezpieczenie O C I i, i oczywiście prawo jazdy.
Haha.
Ale mi się nudzi na tej służbie, musiałam się zatrzymać, słuchaj. A co ty masz tu za przystojniaka?
A mój facet.
A weź mi go podrzuć.
Znowu wapniak.
Jeszcze adres, numer.
Nie chciałam tego mówić przy całej klasie.
No ja też nie wiem, o co chodzi yy, w tym odcinku. Mm, nie wiem. Yy, ale jeszcze dajmy trzecią szansę dziewczynom. Teraz wybiorę odcinek, który mi się podoba. Wideo, wideo. Yy, o, który to był? Taki jeden był, co mi się co mnie naprawdę śmieszył. Problemy dziewczyn. O, i to i od razu widzę, bo ten odcinek ma prawie milion odsłon. I dobre oceny. Proszę bardzo.
Za ostatnie pieniądze kupiłam bluzkę.
Jakiś klimat to ma. To ma w końcu jakiś klimat.
Teraz nie mam co jeść.
Zawsze, kiedy maluję rzęsy, na powiece.
I ten dźwięk jest lepszy, bo jest dogrywany później. A jeżeli dziewczyny nagrywają od razu, yy, czy to mogłyby używać lepszych mikrofonów przede wszystkim.
Miałam idealną fryzurę, wyszłam na zewnątrz i zaczęło padać. Wszystko jest bez sensu.
To parszywe uczucie, kiedy robisz sobie zdjęcie z przyjaciółką, a ona wyszła lepiej od ciebie.
No i to, to jest, są prawdziwe problemy dziewczyn. I to jest nawet śmieszne, no mnie to bawi.
Nikomu tego nie życzę.
Bo te laski takie są, nie? Robią sobie zdjęcie i później są złe, bo źle wyszła koleżanka lepiej.
Napisał do mnie chłopak na Facebooku. I okazał się Turkiem.
O, napisał do mnie chłopak na Facebooku i okazał się Turkiem. To są śmieszne te teksty.
Wyszłabym z domu.
Ten odcinek mi się podoba.
Tak bardzo nie chce mi się myć włosów.
O, ja tak mam. Też mi się nie chce myć włosów, a chcę wyjść z domu, i, ale ja wychodzę z tego domu z brudnymi włosami po prostu. <laughs> Ale dziewczyny już chyba tak nie mogą, no bo głupio mieć smalec na włosach. Ten odcinek jest śmieszny. Yy, kanał dziewczyn, fajnie, że są na polskim YouTubie, fajnie, że tworzą, rozwijają się na pewno, bo chyba pierwsze odcinki to były takie tam... A nawet nie będę oglądał. Yy, trochę już narobiły tych odcinków, fajnie jakby im ktoś pomógł z doborem ujęć, yy, z montażem też trochę, bo ten, co ostatnio oglądaliśmy, był fajnie zmontowany, ale te, ta miejska dżungla i te życie bez ograniczeń to jakoś tak, ta miejska dżungla szczególnie jakoś tak mnie nie przekonała, ale nie wszystko mnie musi przekonywać, nie wszystko musi mi się podobać, może innym się spodoba. Gorąco polecam kanał dziewczyn. I teraz wobec obiektywu Olga Konieczyńska. To może być bardzo ciekawy kanał, dawno na niego nie zaglądałem. To jest chyba taki kanał lifestyle'owy. Tak, pięć typów dziewczyn, których nienawidzę, popularne filmy. Zobaczmy, o co tu chodzi. Fajne intro. Pokazuje, że kanał jest stworzony profesjonalnie.
Hejka, witam Was w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj zrobię coś bardzo nietypowego, ponieważ powiem o typach dziewczyn, których nienawidzę. Jest to nietypowe w ten sposób, ponieważ zazwyczaj to faceci nagrywają o nas filmiki i o tym, jakie to jesteśmy złe, niedobre, a że ja też nie lubię dziewczyn, to też to postanowiłam nagrać.
Numer jeden, czyli dziewczyny, które są wiecznymi imprezowiczkami. Ej, słuchaj, jak ja się wczoraj najebałam, to jest Znaczy, wiesz co, w większości to nawet wszystko pamiętam, co tam się działo.
Też nie lubię takich dziewczyn.
Pamiętam, jakie były osoby i ogółem, że było fajnie, była fajna muzyka i w ogóle i...
Masz tu coś w kąciku takiego białego jeszcze.
Białego w kąciku?
No.
Ha, no, nie pamiętam, jak miał na imię, ale byliśmy razem w toalecie. Słuchaj, a gdzie byłaś?
Pamiętasz, że ja też tam byłam? Na imprezie?
Byłaś na imprezie?
Tak. Tańczyłaś z moim chłopakiem?
Ty masz chłopaka?
Tak, wczoraj ci go przedstawiłam.
Nie?
A pamiętasz, jak byłaś ze mną w toalecie?
Byłam z tobą w to... Numer dwa, czyli fałszywe laski.
No dobra, dobra, dobra.
Ej. Dziewczyn, których nienawidzę, to takie najważniejsze.
Olga jest spoko. Ja uważam, że Olga jest spoko. Eee, kanał jest robiony profesjonalnie według mnie. Eee, gainy są małe, ale chyba teraz Olga mało widzę nagrywa. Jeszcze raz tutaj zajrzę. Tu się wyświetla, wyświetla. Kiedy to było wideo ostatnio dodane? sześć dni temu, tydzień temu, trzy tygodnie temu. A to nagrywa, dogrywa, ale o, jakoś ostatnio widzę przysiadła trochę z gainami. Co to jest T M I tak?
Hejka wam wszystkim po tak długiej przerwie. Słuchajcie, sesja mnie pożarła i dzisiaj
A, widzicie, mniejsze gainy, bo sesję miała dziewczyna. Wszystko jasne. Yy, dalej mamy znowu Minecraft. G-Play. Minecraft jest nasz. Gainy ujemne, czyżby jakaś drama, albo po prostu gościu nie nagrywa. Przesłane filmy osiem miesięcy temu, czyli po prostu zrezygnował ziomek z nagrywania Minecrafta i porzucił kanał. Kolejny to wywiady z celebrytami, dwadzieścia metrów kwadratowych, znam Łukasza. Ojej, a czemu tu są gainy ujemne w poprze-, ostatnim tygodniu? Co się tu wydarzyło? O, mamy jakiś odcinek poza kawalerką, Grand Prix. Wow, e, oceny bardzo negatywne. A ten kolej, y, jeszcze poprzedni odcinek Filip Masa też negatywne. Ja zaraz wam powiem dlaczego. Ja to mówiłem Łukaszowi, że tak będzie. Mówiłem. Brian Tracy. Oceny negatywne. Natalia Kukulska. Cholernie negatywne. A, Jacek Borkowski negatywne. Oj, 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 oj. Źle się tutaj dzieje. Źle się tutaj dzieje. Bardzo źle. Dobra, ten ze mną też ma już negatywne? Nie, ten ze mną ma akurat pozytywne, bo był przed tą dramą yy, nagrywany. Czemu tak, taki hejt yy, na, na tego Łukasza tutaj jest? Ja nie wiedziałem, że to trwa do tej pory. Ja to, ja to jakby przewidziałem, bo napisałem to u niego w komentarzu na Facebooku yy, kiedyś, że... Czyli teraz opowiem o całej sprawie. Że po tym jak zaprosił Bronisława Komorowskiego do kawalerki, I na pewno zyskał wizerunkowo dużo, no bo youtuber zaprasza prezydenta. Sam prezydent się pofatygował i przyszedł do kawalerki nakręcić wywiad. To mimo wszystko z perspektywy czasu źle wpłynie na kanał Łukasza. Dlaczego? Bo polityka w Polsce równa się duży hejt. Szczególnie jeżeli wspieramy polityków, którzy właśnie rządzą. Nieważne kto by rządził, zawsze będzie atakowany, bo nie dogodzi Polakom. Nigdy nikt nie dogodzi Polakom. Yy, też szkoda, że Łukasz zaprosił prezydenta w trakcie kampanii prezydenckiej. Gdyby to zrobił yy, wcześniej lub po kampanii, to tego hejtu na kanale chyba by aż tyle nie było. A tak to ludzie, ludzie jakoś yy, sklasyfikowali ten wywiad jako po, po prostu element kampanii prezydenckiej. No i dlatego Łukaszowi się dostało. Wiadomo, w Polsce ludzie strasznie niezadowoleni są z tego, co się dzieje, jak yy, polski rząd rządzi krajem, jak zachowuje się prezydent, a miał trochę wpadek Bronisław Komorowski, dlatego rykoszetem dostał Łukasz. I ym, przyznam się, że ja wiedziałem, że ten hejt się będzie utrzymywał na tym kanale, ale nie aż tak. No jeżeli on już robi wywiad z Felipe Massą, który jest no naprawdę znany chyba i lubiany na całym świecie, a jest tutaj praktycznie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, to jest źle. Myślę, że czas wybaczyć Łukaszowi jego dom, niech zaprasza kogo chce. Ja, ja, tak jest przynajmniej moje zdanie. Mam nadzieję, że yy, podniesie się Łukasz z tego i ten kanał znowu będzie miał pozyty- większo- większość pozytywnych ocen. A teraz lecimy do Starej Gwardii, czyli do Rocka, Rockplay, ale to jest jakiś drugi kanał Rocka, to ja nie wiem, o co w nim chodzi, bo kanał Rocka jest o znacznie wyżej. Gardło mnie trochę boli, wiecie? Mogę zrobić takie... Tak się drapie w gardło. No, podrapałem się w gardło. Ym, nie wiem, o co chodzi, ale to jest kanał gamingowy Rocka. Yy, więc Rocka chyba każdy zna, nie trzeba przedstawiać, a jeżeli trzeba, to przedstawię go w kolejnych odcinkach, tam wyżej, bo główny kanał Rocka jest znacznie, znacznie wyżej. A teraz przejdźmy do Chwytaka, czyli kolejne przeróbki pioseneczek. Takie dosyć ciekawe, czasem wulgarne. Yy, Chwytak jest w ogóle kolorowy, nie pokazuje twarzy, ciągle występuje w takim kartonowym przebraniu.
Witaj w moim
Yy, miał wiele po bardzo popularnych utworów. Być może nie kojarzycie Chwytaka, ale na pewno kojarzycie jego utwory. Na przykład taki.
Nadchodzi wieczór i nie mogę spać. Dzień jak codziennie, znów się najebałem. Nie mogę leżeć.
No, przeróbki piosenek polskich, niepolskich. Ja akurat nie lubię za dużo tych przekleństw, ale popularne są, pozytywne oceny. Fajnie, że jest coś takiego jak Chwytak, wprowadza odrobinę kolorytu do polskiego YouTube'a. Lecimy dalej, sto procent to jest kanał muzyczny, ale teraz nie przeru-, tym razem nie przeróbki, a po prostu w pełni profesjonalne utwory muzyczne, hip-hopowe z tego co widzę.
Pozdrawiamy całe Berserkers Team, Mameda i jednego z największych fighterów, Maćka K, zwanego Kawulskim.
Ring równa się walka, poważnie na łatwiznę chcesz iść, wyczuwasz.
Kanał muzyczny, miejsce sześćdziesiąte, które to było? Gdzie on? Gdzie to jest? sześćdziesiąte trzecie. A teraz przechodzimy do pierwszego na tej liście prankstera, Wapniaka. Co możemy zobaczyć na jego kanale? Aż jestem sam ciekawy, co on ostatnio wrzucił. E, żarty, nie, to jest żarty na Islandii. No dziewięć miesięcy temu, chłopie, mógłbyś już to zmienić, tę, tą wizytówkę kanału. A teraz yy, przesłane filmy. Pajacyki z dziewczynami i policją. Pozytywnie pięć. Pozytywnie pięć? Co to za seria pozytywnie?
Siema, zostałem nominowany do Pajacyk Challenge, ale jak wiadomo, minuty nikt nie klika w stronki podane w opisie, więc dopiero jak zobaczycie, to zacznijcie klikać.
O, ja też zostałem nominowany.
Dobra, okej. I, I co trzeba robić?
Skakać
A, czyli robi pajacyki z ludźmi. O, jest policja. Czy może pan skakać gdzie indziej?
Akurat tu mam ochotę!
<laughs> Policji nawet nie pasuje, cholera jasna, że pajacyki się przy nich robi. Co za ludzie, no co za ludzie. Wapniak bardzo polecam, mój bliski kolega, nawet z Bronisławem Komorowskim nagrał, ale tym razem już bez hejtu żadnego, jest i Randall, e, załapał się na, do odcinka milion, półtora miliona prawie odsłon, najpopularniejszy film Wapniaka. Teraz Wapniak trochę idzie w innym kierunku. To opowiem chyba przy okazji Rawgora o tym, że chłopaki trochę poszli w innych kierunkach. Wapniak idzie w bardziej pozytywne klimaty i sprawianie ludziom przyjemności. Rawgor po prostu w, w pranki.
i zaskakiwanie ludzi na ulicy, a zaczynali o, y, praktycznie od tego samego, czyli od żartu hmm, słownego, czyli zrób mi loda, ha ha ha, bo y, ja mam złamaną rękę, a tam jest lodziarnia. Ojej, myślałem, że ty mi chcesz zrobić, że ty chcesz, żebym ja ci zrobił loda, czyli takiego, wiesz, zboczonego, a Rawgor miał chyba, chcesz zobaczyć moje jaja? No co ty, gościu, pojebało cię? A on wymówia dwa kurze jaja. Od tego chłopaki zaczynali. E, od takiej gry słownej, a teraz poszli troszeczkę w innych kierunkach. A jak na razie bardziej się to opłaca Rawgorowi. Ale chyba oboje są szczęśliwi, więc to najważniejsze. Yy, Kolejnym kanałem jest Naruciak, to jest kolejny gamer. Poznałem go chyba na Róży Wiatrów, z tego co kojarzę. Miły chłopak. Yy, zrobił sobie ze mną zdjęcie nawet. Pamiętam, pozdrawiam bardzo. Ale widzę, że tu nie jest sam, same gry.
E, pod...
Chociaż dobrze, dobrze. Zobaczmy, może to w ogóle on może nie jest gamerem tak naprawdę, bo może to jest vloger.
Hej, witajcie cienaki! Macie
Nie, nie, widzicie, pomyliłem się, to nie jest gamer. Hmm, hmm, hmm. Na pewno to nie jest gamer.
Hej, witajcie! Trzyma się dzielnie, najlepiej.
To jest jednak gamer, dobra. Ale gamero-vloger. I kończymy tym, czy jeszcze muszę zrobić tutaj? Nie, nie, nie. Disowski już w kolejnym odcinku będzie. Zobaczymy, któż to taki. Yy, dziękuję bardzo, że obejrzeliście kolejny odcinek mojego przeglądu polskich youtuberów i zapraszam Was na kolejny, ale fajnie, będę miał dziesięć odcinków, hurra, super to idzie. Widzę, że ludzi na live jeszcze, ty, znaczy miałem więcej niż teraz mam, ale więcej ludzi nas teraz ogląda niż jak gram w Counter-Strike'a. Trzymajcie się, drodzy wariaci, o widzicie, wymyśliłem sobie w ogóle W z rączek. O, jak tak schowam, to już w ogóle wygląda jak W. Pozdrawiam i do następnego odcinka.